Zdraj znowu?
Co?
No, się idziesz ze mnie śmiał, kurwa.
No papieros jest.
Zajaraj się. Otwórz tu szyby. Gdzie są elektryczne, czy co jest?
Czekaj. E, nie, korbeczki.
Jak tu jest wsteczny? Jak tu jest wsteczny? Zobacz po tym.
Jak to jest zapalniczka?
Jak tu jest wsteczny?
Yy, pierścień do góry i w dół. W prawo i w dół.
W prawo?
Patrz. Tak i w dół. O tak. A jak chcesz piątkę wrzucić, to pierścień i do góry.
Ojej. Ja podejrzewam, że ja do piątki w życiu nie dojdę.
Czekaj, zamknę drzwi chociaż.
Inaczej.
Ciofaj, ciofaj! Światła, no! Kurwa, chłopie, spokojnie, jeszcze się nie żegnam z tym światem. Kurwa, chłopie, czekaj, że się tylko się zagrzeje. To piętnaście litrów paliwa. Pierdolę, kurwa, mnie go zamył.
A ma to chociaż wspomaganie?
No, chcesz sobie pokręcić znowu?
<laughs> Nie, dziękuję. Gdzie jedziemy?
Kurwa, chłopie, na dupy. Takim autem to tylko na dupy.
A no tylko, tylko. Kolor ładny. Zgniła zieleń.
To nie jest zgniła zieleń, tylko kurwa po nitrometanie. Ja pierdolę, jaka tu przepustnica jest. Jedziemy za E-klasami do Bogusia.
Wołajcie tam, a nie.
Nie, znowu będziemy przez...
Jedziemy tam do Bogusia?
Nie, przecież takim autem na zawsze przyjdę. Audi jak jeżdżę, to mi się brama otwiera. No poważnie. No raz pojechałem na blachach D J D, jak go kupiłem, to patrz jak to chodzi. Pierdolę między gaz, chyba blow-off spuścił.
<laughs> A wiesz, że ja Wołgą zrobiłem heel and toe? <laughs> Serio?
Z czego ty się śmiejesz?
Ale kurde, wyszło mi. Na przykład Mazda mi słabo wychodzi, a Wołgą poszło ładnie.
O Jezus, proszę.
Zagrzany chociaż? Nie jest, przecież zimny jest, co ty?
Przecież to nie jest wskazówka od temperatury.
To jest wody!
No ale kurwa ona spada zamiast się grzać. <laughs> Co ja poradzę?
<laughs>
Człowieku, tyle co oni przyjechali. Ty, ona rzeczywiście spada, ale jaja.
Ty, ale jaja. Pierwszy raz widzę, żeby przy pałowaniu woda spadała. To chyba jest poziom wody.
To zaraz ich wszystkich porobiłem, niech zjeżdżają lepiej.
Nie wiem jak ty, Gabryś, ale... A nie, ty się trzymasz przynajmniej czegoś, a ja tutaj mam na nogi.
Jedziemy na Małpi Gaj? Czy idziemy do tego?
Na Małpi Gaj? Aha, tam jest ten, a nie stoi ten. Yy...
Ty, ale czemu ta woda spada?
<laughs> Ale mnie niepokoi zaczyna to sytuacja, ci powiem. Nie, nie, nie wiem dlaczego się dzieje tak, że jak ja wciskam gaz, to mi się fotel rozpina z tyłu.
Zapytamy. A ja jestem tutaj za daleko strasznie. Nie wiem, czy to widać, ale moje nogi po prostu są <laughs> tam daleko.
To się świeci kontrolka w lewo paliwo, czy co się świeci? Czekaj, pojedziemy chwilę wolno, może się zagrzeje.
Ty, ale to jest pierwszy samochód nasz, który po prostu przy szybszej jeździe.
Bo to jest koncept, człowieku, on jest dostosowany do pałowania i się chłodzi sam.
Aha.
Chcesz zobaczyć, jak wskazówka zapierdala od prędkości mierza?
Do góry?
Zobacz, kurwa. Patrz, człowieku, jak w Maćka się zar... Kurwa, Colin ma grill, chłopie, niech zjeżdżają, człowieku, i wszystkich porobię, kurwa, lewym pasem. Nadzieję tylko, że nam paliwa nie braknie.
By było słabo.
Patrz, jakie chamy po słupkach zwale... O, dziura. Klama działa? O, po chuju. Kurwa, nadrzuciłbym tym nie wiem co.
To tylko w Maździe mu działa klama.
Działa mu?
No, nie działa?
Jaki to jest w ogóle samochód? Czym my jedziemy? Opel, co to jest?
To jest?
Ford, Fiat?
<laughs> Właśnie, dowiedzmy się, z czym to jedziemy, bo to...
Wy, masz dokumenty jakieś od tego? Zobacz, czy ty nie masz.
Nie ma dokumentów?
To co, chłopak, jakiś panerka? Kurwa, jedzie tymi wieśniackimi furami. Kurwa, zaraz to chłopie odejdę, pan, żebym się kurwa w głowie nie ślał. Fajerwerki.
Przeszkadzałoby ci jak...
Trafimy w dziurę? Patrz po chopkach, <laughs> patrz, kurwa idealnie.
<laughs> O kurwa, Gabriel, proszę cię, ja tu jestem daleko od fotela, ja nie mam co się trzymać, moje nogi są w powietrzu.
osiemdziesiąt. Nie boisz się. Ale on się kurwa rzeczywiście zaczyna chodzić.
Nie, teraz jest...
Chcesz się przejechać?
Nie. Może później troszeczkę.
Nie bój, nie, nie bój się, no to, że ma auto dużo koni, dlaczego masz się od razu bać? Patrz jak na dwa przepinasz, człowiek jest między gazem. Patrz jak to idzie. A przycinasz lewo, chłopie. Trójka, człowieku. Dohamowanie, chłopie, na dwa. I człowieku, patrz, składasz się. I patrz, człowieku, sześćdziesiąt. Niech pan zjedzie. Stuwa będzie? Chłopie, musi być, każdym autem jeździmy stówę.
A to nie jest przypadkiem jakiś gar? Czy coś?
Nie.
Nie no.
Opie, przycinasz tutaj lekko do wewnętrznej, człowieku. Na czołówek to pierwszy zjedzie. Kurwa, ludzie idą, ja pierdolę. Elegancko. No, na dwójeczkę. Spokojnie. Co ty się tak rzucasz po tym fotelu?
Ej, przejedziesz się...
Przez tego papierosa?
Przejedziesz się teraz na tym miejscu, będziesz nagrywał.
A chcę tam.
Zobaczysz, co tu jest.
No to gdzie my jedziemy? To czekaj, przetniemy tam koni.
Aż mi spadł gdzieś ten pudełek. A, bo ty...
Chcesz się przejechać?
No.
To czekaj, tam się nawrócę jeszcze.
Tu jest.
Jest moc, jest moc. Jest znowu sto na godzinę. sto dziesięć będzie. No nie ma co szaleć, bo kurwa jeszcze mandat zapłacę. Kurwa macie, nie chcę się tak grzać gaźnik. Ty woda się zaczyna grzać. A ty za to dajesz nie powyżej stówki, to dlatego to. Jak mu chłopie healem to zrobisz, pan. Idzie. Tylko nie wiem gdzie, ale idzie. Uwaga. No, ale jest, jest szał, jest szał. O ja je, tylko kurwa największy problem przy innym skręcenia samochodem bez Po, poczekaj, posłuchaj sobie blow-offa, patrz. Tylko się nie śmiej. To nie spada z obrotów, jak mu popatrzę. Mhm.
A ty puszczasz gaz?
No to popatrzcie, zero-jedynkowo robimy.
Zupełnie?
Jakiś full tuningowca, nie wiem, czy on jest pod drifty robiony, czy pod co.
To jest pod heelem to. Po prostu.
Dawaj, change driver places. Proszę państwa.
A to skóra jest.
No chyba kurwa, nie wiem, cielątka.
<laughs> To sky jest jednak.
Ty ja się zap... O ja jebie, kto tu siedział?
No mówię ci, i się tutaj teraz poczujesz to, co ja czułem.
Ja, ja się zapnę, błagam cię, tylko nas nie zabij od razu, dobra?
Ja, ja się zapnę, bo...
Patrz, woda się grzeje. Kurwa, Kondi Bóg zapłać tą drogę.
Ty, ale lewarek to jest...
Klamę spuść, chłopie, je.
O kur...
Jedzie, jedzie. Tylko nie zabij tego bezdomnego.
Dobrze.
To nie jest bezdomny. Może on ma dom, ale nie wiem gdzie. Kurwa, co ty robisz, człowiek? O, mina... Jak, jakie wrażenie jest?
<laughs> Zajebiście.
Jest szał, nie?
Woda się zaczyna grzać?
Zaczyna. sto dwadzieścia, patrz.
Ej, to nie szalej.
<laughs> Już
Będziemy zaraz skręcę. Kurwa, człowieku, z przedniej szyby to wygląda, jakby samolotem leciał. Co ty robisz? Ja pierdolę! Eklipsy. Nie tu jeszcze. O pani, nie dwójkę. Tutaj za znakiem czterdzieści, tu plama, ja ci zaciągnę, a ty wchodź.
Tak.
I tu nie tutaj, o ja nie. No i kurwa, co robisz? Cofaj. Cofaj, tylko nie pal gumy, żeby młody nie szedł. Chociaż spróbuj, może pali. O, ja. Dobra, tutaj.
O, ja pierdolę.
No.
Kurwa.
Wiesz co, ja się czuję z tobą jak w Need for Speedzie. Nie wiem którym, ale jest fajnie, naprawdę. Zgaś światło i jedź na nich.
Ty czekaj, bo tu samochodzik jakiś, kurwa.
Nie, to zaparkuj się z boku.